Siemano wszystkim, z tej strony SNYXZ. Witam was w drugim odcinku naszego Minecrafta z kałużą. I przypala mi się już szyneczka i dzisiejszym celem w naszym odcinku będzie, mm, jak wiadomo, bo nie mamy wełny, trzeba będzie iść odnaleźć owce. Zanim to zrobimy, będę musiał zrobić tutaj taką wieżę. Potem z, niego, z niej zrobię taką lampę, żeby tak tu nie stało. Zrobimy tą budowlę, dlatego że ja się często gubię. A zrobimy ją mniej więcej na taką wysokość, żeby ją było bardzo dobrze widać. Żeby się po prostu nie zgubić. <clears throat> No, tak jak mówiłem, witam się z wami bardzo serdecznie. Dzisiejszym tematem, takim no, dosyć standardowym, będzie kanał, mój kanał. Fuck. Shit. Mój kanał. A dlaczego mój kanał akurat? To się zdziwicie, gdyż ponieważ nie mam problem z jedną rzeczą. Co ma być na tym kanale? No na pewno mam taką wizję, że będzie no trochę Minecrafta, ale też chciałem inne gry, wiadomo. Tylko że tego wszystkiego, o Jezus, muszę rączką jeszcze nie da się połączyć, więc nie wiem. Muszę zrobić sobie jakiś grafik. I w jednym dni będę nagrywał Minecrafta, w drugie załóżmy, no nie wiem, co tam jeszcze miało być. LOL miał być, FIFA dwanaście, ale <clears throat> przepraszam, nie będą takie jakieś kariery, yy, po tam, nie wiem, bo nie mam trzynastki, a teraz trzynastka jest lepsza, więc nie ma po co robić kariery w dwunastkę, moim zdaniem. Yy, więc będziemy... Fuck. Fuck, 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 dirt, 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 nie ma dirtu. Raz, dwa, trzy. Kobla zrobimy. Zrobimy tak. Nie. A więc zrobimy to, o czym ja teraz mówię. Nie, coś innego mówię. Że nie ma sensu no robić tej Fify. Więc pomyślałem, że no, dostanę kiedyś tą Fifę trzynaście na pewno. Więc w oczekiwaniu na Fifę możemy sobie grać w dwunastkę, bo dwunastka też nie jest taka zła. I jest dosyć fajna moim zdaniem. Zrobić sobie platformę taką budowlaną. Żeby ta wieża była ładna, jeśli przetopię sobie żelazo, wleję tutaj wodę.
What? Czekajcie, coś wykombinuję. Tak. Dobra. I rypiemy to, co niepotrzebne. Mam nadzieję, że jakoś będzie to wyglądało. Zaraz zobaczymy. Nie ma to być jakaś widokowa, bo taka to to mi niepotrzebna, bo tam mam drzewa dżunglowe, tylko żeby się nie zgubić po prostu. Bo ja się bardzo łatwo gubię. Więc żeby problemu nie było. O, pięknie. To musi zarosnąć trawką. O. Jedzenie się przepaliło. Dobra. To możemy sobie na razie schować wszystko. Zaraz to, co najpotrzebniejsze będzie, to sobie wezmę. Najpierw zobaczę. Zrobię sobie napierśnik. Najwięcej mi nie stać. Dobra. Kije, kobel, deski. Wezmę też, przerobię wszystko na kijki. Zrobię sobie dwa kilofy. Tak. I dwa miecze. Tak, jedną siekierę. Jedną łopatę. Pochodnie biorę. To zakładam. Biorę jedzonko. Co jeszcze weźmiemy? Tam kobla trochę. Dobra. Lecimy. Musiałem zmienić, przepraszam, bo uciekałem przed creeperami. Nie obchodzisz mnie, krowo. Muszę pamiętać. No nie no, widać trochę. O, zetnę sobie jedno takie drzewko i kokobinsy będę miał.
Taką małą farmę na jednym tym sobie zrobię. Klocuchu. Klocuszku. Jeżeli słyszycie, mam takie szumy, to prawdopodobnie jest mój wiatrak, bo mam komputer taki troszkę zepsuty i wiatrak mam na wierzchu. I jest trochę tak słabo działa. Tam jest nasz domek. Dobra, my idziemy cały czas prosto. Jeszcze trochę kokobinsów bierzemy. Dobra. Enderman. Fuck. Dobra. Teraz spokojnie. Żeby, bo mam czasami tak. Przez przypadek sobie kliknę klawisz. Właśnie. Klawisz. I mógł walnąć Endermana, a tego nie chcę. Bo to jest... Jest owca. Są owce. To dobrze. Już myślałem, że będziemy musieli <clears throat> przechodzić pół mapy. I od następnego odcinka chcę was poinformować, że obojętnie, że będę sobie wybierał temat. Podobnie jak znany let's player Mandzio, żeby się po prostu nie nudzili w tych odcinkach. Temat i będziemy go, będę go wam obgadywał, co ja mam na to zdanie, ale wiecie. Możecie też pisać w komentarzach, bo ja to tylko muszę się wypo- wypowiedzieć na ten temat, więc... Jej, przestraszyłem się. Uciekam. Uciekamy. Jakby tu wejść teraz, nie? Nie gonisz? Ej, goni. Kogo? Nie lubię go. Jest. Enderperła. Nie ma. Mój F P S-y. Chwila, F P S-y muszę. Dobra, F P S już. Jeszcze nie, chwila. F P S-iki. F P S-y już, już. Czekajcie chwilkę.
No co jest? Ej, no musimy do domu chociaż dotrzeć. Bo zombiaków jest dużo. Już? Dobra. Fuck. Aha, głupec. I gdzieś już jest nasza wieża. Ją. Porobuch. <clears throat> Dobra, teraz jest naszym celem nie, no, powrót do domu i ustawienie sobie spawn. Muszę pająka zabić, bo chcę łupnąć. O, akurat co? Ech, nie. A też niteczkę? O, pięknie. Na łuk. Teraz ci da. Na stół. Ojojajo. A, co? Dobra. I czyli misja wykonana. Odcinek już możemy uznać za fuck udany. Tylko mało drewna, to drewno zrobię rano, jak się prześpię. Ćpiulka, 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 ćpiulka. Dobra. Te już się tam zaraz płoną. No, takie trzy. Okej. Idziemy trochę narypać drewna. Obojętnie jakiego. I jeżeli zobaczymy, jak się wyrobię w czasie, będziemy mogli zakończyć odcinek. A jeszcze mamy czas. O, szósty level mi wbił. Bardzo fajnie. Muszę brzozek trochę przykosić, bo, bo planuję domek sobie zbudować. Ale to jeszcze trochę. Niestety, ty frajerze.
Jesteś zerem. Mam tylko dwie strzały. Mało. Ja chcę być snajperem. Bo jestem... Bo snajperem jest się fajnie. Dobra, trzeba będzie go zużyć na deski. A już na rypie cały stak białego. Co tam? Brzoz jest dużo. Sadzonki spadną, to się posadzi nowe. Chciałbym jeszcze wam bardzo podziękować za na początku siedem subskrypcji, jakże siedem łap, osiem chyba, osiem łapek w górę na moim, na moim pierwszym filmie, co mi daje wielką motywację i wielkie chęci do, do nagrania następnego odcinka. Więc jeżeli chcecie więcej odcinków, no to nie, nie dajcie mi się tak złamać po prostu, tak no wiecie, o co chodzi. Nie, że od razu subskrybować, ale czy dać łapkę, komentarz napisać, to zawsze daje jakąś większą motywację i chęć. Co do vloga, bo padło takie pytanie na privie, vlog będzie, ale to jakiś specjal będzie, nie będę nagrywał tak o, bo, nie, bo vloga może nagrać każdy, cytuję Mandzia. Vloga może nagrać każdy, lecz yy, nie lubię takich rzeczy nagrywać. Nie lubię po prostu mojej twarzy, że tak powiem, udostępniać na takim portale. Mm, ale mam nadzieję, że jakieś informacje co dotyczące jakiegoś, nie wiem, yy, co do odcinka, czy coś ten nie będzie, to na pewno na wytłumaczenie będzie vlog. Tak, tak myślę. No i no. O, jajka są. Kurczak. Jajko. Co jajko? Dawać. No, jaj, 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 byś krytyka, chłopcze, dostał. Dobra, idziemy do domeczku. Jest. Jeszcze raz mi creeper nie wypadł. Da. A jest, sukces kolejny. Teraz nie wiem, gdzie ja jestem. No nie. Beach, please. No nie, nie, nie. Znowu będę szukał. Już dzisiaj tak raz zrobiłem. Szukałem owiec. No nie, jeszcze mnie nie zesprintowało.
Którą mańkę? Gdzie to? Może tu? Um. Nie, nie było takiego. Chociaż chyba tam. Nie wiem, muszę zobaczyć wieżę. Jest, dobra. Po drzewkach. Ale parkour! Ale kozak. Tam jest jajko. Ile jajek? Trzy. Może jakaś kurka wypadnie. Bo chcę sobie zrobić taką farmę. Ja mieczem wszystko biję, Boże. Jest moja pięknie niedokończona wieża, którą jeszcze z wami dokończę. Beach, please. Albo nie. Już zakończymy odcinek. Wieżę dokończymy w następnym odcinku, albo sam dokończę. Więc dobra. F pięć i F jeden. No, mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do łapkowania, subskrybowania. No to tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam. Cześć!